Kiedy dzieci chcą harcować, to dorośli mają czas. Pokój pełen jest zabawy, krzyk gonitwy, piski wrzask. Nocą wstaje świat fantazji, różnie w nim się może dziać. Statkiem może być odkurzacz, ale w końcu trzeba wstać. Co się dzieje, co się dzieje, to właśnie wstaje Tata Lew. Kiedy zacznie się opowieść, raz, dwa, raz, dwa, już jest!
Być albo nie być.
Wszystko w życiu jest względne. Dobre albo złe, ważne albo nieważne. Jedynie sztuka jest zawsze ważna. Bez sztuki, drodzy rodzice, życie byłoby jak czerstwa bułka, nudne i bez żadnej wartości duchowej. Dlatego dla rozbudzenia zamiłowania do piękna ogromne znaczenie ma to, żeby dzieci zajmowały się jakąś dziedziną sztuki.
Dziś premiera o Wilku i siedmiu koźlątkach.
Spójrz tylko!
Jak tak dalej pójdzie, będziemy sławni jak nie wiem co. Może pewnego dnia załapiemy się do filmu.
Walterze?
Tak, kochanie?
O której dziś wieczorem zaczyna się przedstawienie?
O szóstej.
Skądże o osiemnastej? Tak jest napisane.
Koniecznie musisz przyjść, mamo, gram główną rolę.
Chwileczkę. Ja też gram główną rolę tak samo jak ty, chwali pięto.
Ha?
Przestańcie się kłócić. Oczywiście, że przyjdę. I na pewno każdego z was będę gorąco oklaskiwać. Tak długo, aż zabolą mnie... O! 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 Też zachciało ci się żartów, Walterze.
Dałaś się nabrać, co?
Powinnaś zobaczyć tę scenę, w której tata nas rozszarpuje.
Co? Och, co?
O, do stu pazurów! Spóźnimy się na próbę generalną. Raz, raz, raz. Wszyscy, co mają rogi, za mną!
Na razie, mamo!
Stać!
La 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 la.
La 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 la.
Cztery tygodnie ćwiczeń, morderczych prób i oto jest. Tak, nareszcie nadszedł. E, no tego, tego, co, co
Wielki dzień, na który wszyscy czekaliśmy.
A, a właśnie, wielki dzień, na który wszyscy czekaliśmy. Dzisiaj wieczorem publiczność zadecyduje o sukcesie lub porażce. O być albo nie być, o bim czy bam, piw czy paw, chlub czy chlap. E, chyba nie muszę podkreślać, że z tego powodu premiera ta... E...
Ma nadzwyczaj nadzwyczajne, żeby nie powiedzieć wręcz znaczące znaczenie.
O, ojej. Kto napisał ten idiotyczny tekst? Przecież nikt tego nie zapamięta.
Pan, panie reżyserze.
Ach, e, tak. <clears throat> Zatem proponuję, żebyśmy od razu zaczęli próbę. Ech, e, są jeszcze jakieś pytania?
Czy, czy, czy mogę iść do toalety?
Tej kwestii nie ma w tekście.
Słyszałeś?
E, tak, ale... ale...
Zatem proszę zaczynać.
A więc pewnego razu, dawno, dawno temu, mieszkała w lesie mama koza z siedmioma koźlątkami.
Moje drogie dzieci, muszą teraz iść do lasu, przynieść coś do jedzenia. Bądźcie grzeczne, zamknijcie drzwi i strzeżcie się złego wilka, słyszałyście?
Tak, kochana mateczko, nie martw się.
Co się dzieje?
Muszę zrobić siusiu.
Cisza tam! Proszę mówić tekst.
Jest nas tu koźlątek kilka, za nic nie wpuścimy wilka.
Jeśli nam ten łotr zagrozi...
Pozna, co to jest gniew kozi. La, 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 la.
Otwórzcie, kochane dziadki, to ja, wasza kochana mamusia.
No, teraz twoja kwestia.
Ojej.
Ale dlaczego? Zaczynaj.
Ty, ty nie jesteś naszą mamusią, jesteś złym, złym.
U mnie jest napisane wilkiem.
U mnie też.
Stop! Coś się znów z tobą dzieje. To przecież próba generalna.
Przykro mi, panie reżyserze, ale zawsze, gdy muszę zrobić siusiu, dostaję czkawki.
Może spróbuj, Filipku, wstrzymać oddech. Policz do dziesięciu.
Albo ugryź się w język.
Chwileczkę. O, o, o.
Czy możemy kontynuować próbę?
Proszę bardzo. O, ojejku. O.
Nie mogę pracować w takich warunkach! Nie mogę! Masz natychmiast przestać! Nie, to w ogóle nie ma sensu. Proszę pana, pan jako odpowiedzialny za wychowanie zadba o to, żeby dziś wieczorem wykonawcy byli w nienagannej formie, jasne? Albo premiera zrobi wielką klapę.
O,
Oś.
No świetnie, przez niego nasza kariera aktorska legnie w gruzach.
Cztery tygodnie prób na marne.
Stan ogólny nie budzi obaw. Zakasłaj.
Tato, nie jestem chory. Mam tylko...
Proszę, musisz zjeść kostkę cukru. Mnie to zawsze pomaga.
Nie mogę.
Jeżeli zaraz czegoś nie wymyślimy, możemy zapomnieć o premierze.
Ech. O, już wiem.
Mhm, dobra. Zrób wolno wdech i zatrzymaj powietrze. Bardzo dobrze. Na trzy. Raz, dwa, trzy.
Hej, Filip. O, o.
Eee, czy wyście zwariowali?
Chcieliśmy tylko...
Czy myślicie, że on, no wiecie...
O. Hmm.
No więc pomyślałem sobie, że się ciebie poradzę. Ty, Irenko, znasz różne domowe sposoby.
Czkawka, dobrze, poczekaj. Moja mama miała na to przepis. Masz coś do pisania, Walterze?
Sok z cytryny, aha. Dwie łyżeczki tranu, aha, aha, aha.
I najważniejsze, dość duża, dojrzała jeżyna.
Co takiego? Skąd ja, skąd ja ją wezmę? Rosną jedynie w lesie. A, a nie obejdzie się bez niej?
Nie, muszą być wszystkie składniki, inaczej nic z tego.
Aha.
Tato!
E?
Chodź, zobacz, coś odkryłem.
E, gdzie? E, e.
A podobno rosną tylko w lesie.
A?
Jest tylko pewien drobny kłopot. To nie może się udać. Me, me!
Czy ja wiem? Uśmiechnij się do niego. Lepiej ci?
Troszkę.
Szybciej, tato, za godzinę kurtyna idzie w górę.
No pij, raz, dwa.
I co, przeszło? No, powiedz coś.
Czy jest jeszcze trochę tego?
O,
O, rety.
<laughs> Żartowałem!
A teraz, szanowni państwo, zapraszam na światową premierę sztuki pod tytułem... E, sztuki... E...
No już, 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 jaki ona ma tytuł?
Nie wiem, Śpiąca Królewna.
Nie, jakoś inaczej.
Złośliwy skrzat, Śnieżka i siedmiu krasnoludków.
Ej, no to w końcu jak?
Eee, śpiący skrzat i siedem śnieżek.
Brawa!
Moje drogie dzieci, muszę iść do lasu przynieść coś do jedzenia. Bądźcie grzeczne, zamknijcie drzwi i strzeżcie się złego wilka, słyszałyście?
Tak, kochana mateczko, nie martw się.
Możesz nam zaufać, kochana mamo.
To moje dzieci, cała siódemka.
Aha.
Jest nas tu koźlątek kilka, za nic nie wpuścimy wilka.
Jeśli nam ten łotr zagrozi.
Pozna, co to jest gniew kozi. La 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 la. La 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 la.
Kto to?
Mój mąż.
Otwórzcie, drogie dziadki, to ja, wasza kochana.
U mnie jest napisane mamusia.
U mnie też.
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Andrzej Bogusz. Dialogi na podstawie tłumaczenia Krystyny Żuchowicz, Grażyna Dyksińska. Dźwięk Jakub Milencki. Montaż Zofia Dmoch. Tekst piosenki Krzysztof Rześniowiecki. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Marcin Przybylski, Jolanta Wilk, Agnieszka Kunichowska, Iwona Rulewicz, Anna Apostolakis, Leszek Zduń, Cezary Kwieciński, Tomasz Bednarek i inni.